Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Springs. Witam was w kolejnym odcinku i mamy październik i ogólnie co poza odcinkiem się podziało, bo troszeczkę roboty zrobiłem, ponieważ zasiałem sobie poza odcinkiem tutaj jęczmień, jak widzicie, tylko że niestety problem w tym jest taki, że no nie było orane, było tylko skultywowane i niestety wyskoczyły nam chwasty, więc w dzisiejszym odcinku będziemy sobie pryskać. To jest pierwsza rzecz, którą mamy do zrobienia. Druga rzecz jest taka, że będziemy sobie dzisiaj robić żniwa, które zapowiadałem. Będziemy sobie kosić tą soję, która ma bardzo fajną teksturę, jestem ciekaw w ogóle tego ścierniska. Jeżeli chodzi w ogóle o naszą trawę, to ona będzie na listopadzie dopiero miała tą najwyższą fazę niestety, więc kolejny odcinek będzie z listopada i w kolejnym odcinku kupimy maszyny do sianokosów i tymi sianokosami się zajmiemy. Znaczy to nie będą sianokosy na siano, tylko zrobimy sobie wiadomo belę w kiszonkę. Także no tym dzisiaj się zajmiemy. Jeszcze co będę chciał dzisiaj potem zrobić w dalszej części odcinka, to będę chciał sobie dzisiaj jeszcze powycinać drzewa w tym miejscu, gdzie chcę postawić zagrodę na wiosnę dla naszych kóz, które sobie zakupimy, ale na początek zasiadamy sobie tutaj do kombajnu i będziemy sobie kosić. Jak widzicie, dzisiaj już jest kamerka, bo na poprzednim odcinku nie było, dzisiaj już kamerka jest, jest jakieś oświetlenie, więc ogólnie oświetlenie mam, tylko jeszcze co będę chciał kupić, nie wiem, czy w tym miesiącu mi się uda, ale jeżeli się uda, to będzie fajnie, ponieważ jeszcze co chcę wymienić, to kamerkę, chcę sobie kupić nową i chcę jeszcze kupić taką lampę, wiecie, do kamerki, żeby do twarzy, nie? No bo teraz co kupiłem oświetlenie, to jest to, żeby mi tło, żeby pokój mi oświetlało, nie? A jeszcze sobie muszę kupić taką lampę, żeby mi oświetlała bardziej tutaj lepiej twarz, ponieważ tą kamerkę co kupię, no to ona nie będzie miała wbudowanej lustrzanki i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Także może jeszcze w tym miesiącu się to uda, no bo ta kamerka co mam, no to no nie ma jakoś najlepszej jakości, a jeżeli już tutaj się zająłem, kurde, w Masaja zawaliłem. Skoro się już tutaj zająłem tą kamerką, oświetleniem i tak dalej, to kamerkę też sobie wymienię, więc może jeszcze w tym miesiącu się to uda, ale mniejsza o to. Teraz tak, musimy sobie tutaj rozłożyć ten kombajn. Włączamy sobie tutaj kombajn, header i możemy lecieć. Zobaczymy w ogóle, jak ta soja będzie sypać, no bo jak wiemy, no soja, ale ściernisko dowalone, no zajebiście to wygląda. Zobaczymy, jak ta soja w ogóle będzie sypała, no bo jak pamiętamy, w 22 no soja nie sypie najlepiej. Zobaczymy, jak to będzie w tym farmingu. Jeżeli chodzi o ceny, no to ceny wahają się pomiędzy 3500 a 4000, czyli podobnie jak ogólnie w 22. Jeżeli chodzi o sypanie, no to pewnie też jest podobnie. Zobaczcie, w ogóle tutaj chyba dziki wyryły, bo tutaj o, nie wiem czemu to nie wyrosło. Także ogólnie jeżeli chodzi o soję, to zobaczymy, ile jej sypnie. Ja obstawiam, że tutaj z tych obydwu pól, co mam, to obstawiam, że z 20 ton może sypnie. Nie wiem. Tak, wiecie.
Mniej więcej licząc, bo z tego co pamiętam, to soi z hektara chyba jest 9 ton. Coś takiego. No a tutaj te pola obydwa, no trochę mają tego, że tak powiem. Nie wiem, ile mają dokładnie hektarów tutaj. Znaczy hektarów, to nie wiem, czy w hektarach, znaczy można liczyć w hektarach, parę hektarów mają te obydwa pola. No ale ile tej soi będzie, to zobaczymy. Znaczy parę, na myśli mam, że nie wiem, może z 2 hektary mają te pola? Obydwa razem? Nie wiem. Mniejsza o to, w ogóle, jeżeli chodzi o nasze drzewa, to oglądałem filmik u Ananaska. Nie, to jest u Ananaska? Chyba u Ananaska. Nie, u Nusura. Przepraszam, u Nusura. Oglądałem filmik, gdzie robił porównanie, omówienie ogólnie tych drzew. Ile dane drzewo rośnie, ile dane drzewo daje na przykład wiór i które drzewo najbardziej się opłaca, co nie? No i jak wiecie, no ja zasiałem sobie, znaczy zasiałem, <laughs> zasadziłem sobie sosnę zwyczajną tutaj. Tylko problem w tym jest taki, że okazało się, że ta sosna zwyczajna rośnie aż 10 lat. I jakby no ja sadzę tutaj te drzewa, kompletnie nie miałem pojęcia, ile czasu w ogóle te drzewa sobie rosną. Więc ogólnie tutaj bez GPS-a koszę, bo jakoś jak robię żniwa, to mi ten GPS nie jest zbytnio potrzebny, więc dlatego jeżdżę bez GPS-a, ale mniejsza. Okazało się, że 10 lat trzeba czekać, aby te drzewa urosły do maksymalnego poziomu jakby, nie? Tylko że wiadomo, tutaj nie ma tak jak ze zbożem. Wiadomo, że drzewa można ściąć w każdej fazie, nawet i teraz mógłbym ściąć, ale no to by się oczywiście nie opłacało. Dlatego też no pewnie poczekamy tam, nie wiem, 6-7 lat, czy tam sezonów, jak to woli, i sobie te drzewa zetniemy, no bo 10 sezonów czekać to jest naprawdę bardzo długo, nie oszukujmy się, no 10 sezonów, no to ja nie wiem, te 10 sezonów to zrobię za 50 odcinków, albo i nawet dłużej, więc wiecie, to jest naprawdę mega dużo jakby czasu. I tutaj wiem, że najszybciej chyba rośnie brzoza, czy... Nie pamiętam już nawet, co najszybciej rośnie, ale wiem, że... Znaczy, plus jest taki, wiadomo, tej sosny zwyczajnej, że to jest najwyższe drzewo w grze. Znaczy, no wiadomo, no rośnie najdłużej, ale też jest najwyższe, nie? Ale podobno ten drugi rodzaj sosny, co jest, nie pamiętam jaki to jest rodzaj drugi, to się bardziej podobno opłaca niż ten. No ale już trudno, już posadziłem te drzewa, no to już niech, że tak powiem, sobie urosną. I będziemy mogli je ściąć, nie? No dzisiaj będziemy sobie ścinać te drzewa, które są jeszcze, wiecie, te, no nie wiem jak je nazwać, no po prostu drzewa, które mamy jeszcze na naszym terenie i w miejscu, w którym będę chciał sobie, w sumie nie wiem, czy by się tu przeciąć, czy jechać dookoła tak znowu. Wiecie co, ja bym się tu przeciął.
W miejscu, w którym chcę postawić zagrodę na wiosnę dla kóz, no to tam musimy sobie trochę tych drzew wyciąć, żeby zrobić w ogóle miejsce. Znaczy tam jest trochę miejsca, ale muszę parę drzew jeszcze wyciąć, żeby w ogóle ta zagroda tam się zmieściła. I myślałem też nad tym, żeby tam postawić jeszcze jedną wiatę. I właśnie nie wiem jeszcze do końca, jak to zrobię, bo mogę postawić zagrodę razem z jakąś wiatą. Tylko też nie wiem, jak to wyjdzie z pieniędzmi, ale być może chyba tak zrobię, więc no tam muszę tych drzew trochę powycinać. Także no ogólnie dzisiaj powycinam te drzewa jakby na odcinku i pewnie poza odcinkiem sobie je te potnę i poukładam, bo to będzie takie no nudniejsze, więc tym się zajmę poza odcinkiem, ale na odcinku chcę dzisiaj powycinać te drzewa, żebyście wiedzieli po prostu, jakie drzewa tam wycinam. Dobra. I teraz co? Przeciąłem się, więc przydałoby się ten kawałek od razu tutaj skosić. No i będziemy już raz przy razie kosić, bo w sumie poprzeczniaki żeśmy sobie zrobili, więc będziemy mogli sobie już teraz kosić raz przy razie. Dobra, więc sobie tutaj wycofamy. Także jeżeli chodzi tutaj o w ogóle plany na tą serię, no to takie właśnie są, jeżeli chodzi o te drzewa i te rozbudowy. Bo ogólnie też myślałem nad przebudową gospodarstwa. Znaczy wiecie, bo my teraz mieliśmy niedawno tą przebudowę i w ogóle, ale chciałbym, wiecie, znaczy teraz jeszcze nie, ale powiedzmy, nie wiem, za te 30 odcinków przykładowo, czy 20, to będzie już na pewno jakaś większa przebudowa. No i tutaj mamy dużo miejsca jakby, gdzie, żeby tą gospę rozbudować. Nie wiem, czy tu przez całą serię będziemy mieli w tym miejscu gospodarstwo. Raczej nie, ale przez najbliższe 100 odcinków myślę, że tutaj będziemy na pewno urzędować i sobie tę gospę wiadomo rozbudowywać, bo tutaj jest potencjał, jest tu dużo miejsca, więc wiecie, dobra. Ja tutaj spróbuję sobie wykręcić, bo chcę od razu ten kawałek sobie ściąć, żeby, wiecie, mieć już tutaj, że tak powiem, skoszone i móc sobie już tam dalej kosić normalnie. No całego tutaj tego pola raczej na odcinku nie skoszę sam, tylko zatrudnię sobie potem pracownika, a ja sobie polecę opryskać jeszcze ten jęczmień. Niestety znowu będę pryskał na tym samym polu co sezon temu. Tak się złożyło, tylko że tym razem będziemy pryskać na chwasty, bo na chwasty jeszcze nie pryskałem, na odcinku przynajmniej. Bo wtedy pryskałem płynnym nawozem, nie? Teraz będę pryskał jęczmień, ale na chwasty. I w ogóle dzisiaj rano wpadłem na taki filmik, już nie pamiętam u kogo ten filmik był, ale wpadłem na taki filmik, na którym omawiał gościo jakby wszystkie rzeczy, które trzeba zrobić, żeby mieć 100% plonów, nie? I z tego, co się dowiedziałem, to żeby mieć takie 100% plonów, to przede wszystkim wiem, że no wiadomo, trzeba nawieść, bo obydwa żeby, no wiecie, dwa razy trzeba nawozić, żeby pole było nawiezione, nie?
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że wiadomo, jak są chwasty, no to trzeba je albo opryskać, albo z chwastownikiem usunąć, nie? Ale podobno chwastownikiem jest lepiej, bo jak się pryska, to wraz te 5% zabiera niby. Więc będzie trzeba chyba zainwestować w chwastownik, jeżeli się nie będzie orało, no bo chwasty wyskakują tylko wtedy, kiedy się nie ora. Bo jak się ora, no to te chwasty oczywiście nie wyskakują, no to chyba każdy wie. Kolejna kwestia jest taka, że jest oczywiście wapno, no i ono tam 15% wiadomo daje, tylko że dowiedziałem się, że podobno w tym farmingu działa to w taki sposób, że na przykład, nie wiem, no zwapnujemy i mamy 15% więcej i po tych jednych żniwach, bo wiecie, teoretycznie gra nam pokazuje, że co 3 sezony powinniśmy wapnować, nie? Tylko niby w tym farmingu jest taka mechanika, że już na przykład po pierwszych żniwach nie daje nam powiedzmy 15%, mimo że jeszcze nie wymaga wapnowania, tylko już daje 10% rzekomo. Po drugich już daje 5% i po trzecich wymaga wapno, nie? Nie wiem, czy to serio tak działa, bo w tamtym farmingu na pewno to tak nie działało. A czy to działa w tym farmingu tak, to się w sumie przekonamy, nie? Zobaczymy. W tym sezonie żadnego wapna dawać nie muszę raczej. I dawać go nie będę. W ogóle jeżeli chodzi o plan siewów tutaj, tych pól, no to tak naprawdę <laughs> dużego pola do popisu nie mam. <laughs> Znaczy no pola do popisu, dosłownie jakby no tych upraw nie będzie nie wiadomo ile, bo ogólnie no tam mam już zasiany jęczmień, tu mam trawę i ta trawa będzie pewnie przez kolejny jeszcze cały sezon. No i zostaną tylko te dwa pola tutaj. No i jeszcze na wiosnę mam zamiar kupić jedno pole, ale jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie pieniężnie. No bo to zagrodę z wiatą mam postawić i kupić kozy. I w ogóle, także no nie wiem jeszcze, jak to wyjdzie pieniężnie. Więc najwyżej nie wiem, czy kredytu po prostu nie wezmę, nie? Najwyżej bym wziął pożyczkę na wiosnę, na pole. Zaciągnąłbym sobie kredyt i po prostu kupił sobie pole, bo ogólnie pole, które chcę pierwsze kupić, to będzie najprawdopodobniej pole numer 14, bo jest to pole za 50 tysięcy i jest to pole nieduże. Kawałek do niego jest, bo nie chcę też kupywać każdego pola koło siebie, tylko chcę mieć jakieś pola, na które trzeba będzie dojeżdżać. Także na pewno no, pole numer 14 to będzie pierwsze pole, jakie sobie kupimy i będę chciał co sezon przynajmniej po jednym polu dokupywać, nie? Żeby co sezon te jedno pole przybywało nam. I w ten sposób, wiecie, przez ileś tam sezonów tych pól nam przybędzie, nie? Także no, najwyżej jeżeli pieniędzy mi nie starczy, to sobie pożyczkę wezmę i tyle, nie? I tam się jakoś spłaci ją i tyle.
No i jeżeli chodziło właśnie o te siewy, no to tutaj no nic na razie nie planuję tak naprawdę siać, dopiero na wiosnę coś się tutaj pozasiewa. Soi raczej siać nie będę, bo ogólnie no chcę tutaj, że to jest początek tak naprawdę serii, to chcę każdą uprawę sobie przetestować, tekstury jak wyglądają i tak dalej, więc prawdopodobnie na wiosnę zasiejemy sobie na jednym z tych pól zasieję sobie na pewno owiec. I jeszcze co tu można zasiać na wiosnę, czekajcie, wezmę sobie plan siewów. Na pewno owiec będę chciał zasiać, no i tutaj jeszcze, no jeszcze się zastanowię, nie, bo nie wiem. W ogóle odnośnie upraw, myślałem nad tym, żeby pójść od razu tutaj, no wiem, że to jest początek serii i w ogóle, ale myślałem nad tym, żeby pójść sobie w jakąś okopową tutaj uprawę, ponieważ teraz no mamy tych okopowych upraw aż 5, więc moglibyśmy już w jedną sobie z nich pójść, nie? Powiedzmy. I z chęcią jakby tutaj, wiecie, no jeżeli chodzi o okopowe uprawy, to z tego co wiem, to najbardziej opłacają się buraki cukrowe oczywiście, ale ja tak szczerze mówiąc poszedłbym w marchew. Nie wiem, jakby, no w tym na zielonce, jak wiecie, no to była to jedyna seria, gdzie w tą marchewkę się bawiliśmy, no bo w ogóle to wiadomo, ona była w dodatku w FS22, no i tutaj już mamy to oryginalnie, więc dajcie znać w komentarzach, jaką uprawę okopową byśmy mogli sobie tutaj pójść, nie? No bo nie chcę, wiadomo, w każdą naraz, tylko po jednej. A chcę już tutaj, wiecie, mimo że to jest początek serii, to chcę już tutaj sobie powoli jakoś wdrażać te rzeczy, żeby wiadomo, więcej się działo na tej serii i tak dalej, a nie tylko żniwa, żniwa, pszenicy i jęczmienia, nie? Tylko żeby to od razu wprowadzić jakieś rzeczy, więc dajcie znać w komentarzach, jaką tutaj moglibyśmy pójść najpierw uprawę okopową, albo inaczej, zrobimy sobie ankietę pod tym odcinkiem. Podam te 5 okopowych upraw. Okopowe uprawy, no to jakby ktoś nie wiedział, to są, że tak powiem, ziemniaki, buraki i tak dalej, nie? Zrobimy sobie ankietę, czy ziemniaki sobie zasadzimy, czy buraki cukrowe, czy zwykłe buraki, znaczy buraki zwykłe, czerwone to się nazywa bardziej, czy pasternak, także to ankietę sobie zrobimy i to co wygra, to sobie na wiosnę zasiejemy lub zasadzimy. O, i tak możemy zrobić, żeby nie było, że sam podejmuję decyzję. Chcę, żebyście też mogli jakoś w jakiś sposób ingerować w tą serię. Dobra. Mamy już tutaj 87%, więc ja już tu sobie tutaj, że tak powiem, pobiegnę pod ciągnik tutaj z przyczepą i sobie już wysypiemy od razu ten ciągnik, znaczy ciągnik, kombajn. I sobie zatrudnię za chwilę pracownika, a my polecimy sobie zaraz popryskać trochę. Spryskamy sobie te pole, no długo nam te opryski raczej nie zajmą. I potem polecimy sobie pościnać te drzewa, bo z tymi drzewami chwilę pewnie się pobawię. Więc po prostu chcę się tym tutaj zająć. Dobra. Teraz tak, tutaj sobie, o, niech się on wysypie. Dobra, to sobie zgaszę. No powiem wam tak, tutaj mają te drzewa dopiero 6 metrów, nie? Ta sosna zwyczajna. Więc no to jeszcze długa, długa droga, aż one tutaj, że tak powiem, wyrosną. No to dopiero na wiosnę minie dopiero sezon, jak te drzewa są, nie? A 10 sezonów trzeba, żeby wyrosły, więc to jest, powiem wam, masakra. Ech, no ale dobra. Prawie pełna przyczepa będzie. No tak, bo tutaj 8 ton wchodzi w przyczepę i w zbiornik też ma 8 ton, zapomniałem. Dobra, i zatrudnimy sobie teraz pracownika. Zobaczymy, jak ten pracownik sobie tutaj będzie ogarniał w ogóle. Tutaj też żniwa. Dużo mu nie zostało. Poprzeczniaki ma obkoszone, więc miejmy nadzieję, że on tutaj sobie to w ogóle da radę ogarnąć. Dobra, teraz tak. H, pracownik. Poprzeczniaków to mordo nie musisz robić. O, musisz tutaj zrobić. Dobra, H. Dobra, zobaczymy, jak on sobie tu ogarnie. Miejmy nadzieję, że tu sobie ogarnie to. Tym sobie możemy w sumie zjechać, od razu wysypać, bo widzę, że no to będzie więcej niż przyczepa. Więc od razu sobie tym zjedziemy i sobie... No powiem wam, dzisiaj kurde jakoś tak zachmurzone strasznie jest, albo to padać ma. Zapowiadają deszcz. Tak jest zachmurzone, że światło zapalę chyba, o. Nie no, w sumie światło nie trzeba, ale dzisiaj strasznie ciemniawy odcinek jest, nie? No ale dobra, mniejsza o to. Wysypiemy sobie tutaj tę soję. No, czekajcie, musimy sobie... A, dobra, bo mi o obciążniku. Dobra, nie tak. Nie tak. O, tak. Wysypiemy sobie tą soję, postawimy sobie od razu tego Claasa i polecimy sobie z opryskami. Oprysk już mam, więc nie muszę dzisiaj już nic kupywać, że tak powiem. Tylko od razu sobie polecimy i to opryskamy. Także zapraszam na ankietę. Ankieta będzie najprawdopodobniej w opisie i na kolejnym odcinku, jeżeli go nie nagram wcześniej przed wydaniem tego, to po prostu wezmę i powiem wam, nie? Ogłoszę, co wygrało w ankiecie. Ale ja szczerze mówiąc byłbym za marchewką, bo... Albo pasternak w sumie też git jest. Nie wiem, bo jeżeli chodzi o ceny, to też jakby nie wiem, jak to cenowo wychodzi, więc po prostu no, możecie wybrać w ankiecie, jaką uprawę najpierw pójdziemy i będziemy sobie od wiosny w nią iść. Wiadomo, trzeba będzie jakieś maszyny też ogarnąć i tak dalej, więc to też nie jest takie hopsiu. Ale opłacają się, ogólnie no, opłaca się okopowe uprawy w tym farmingu, że tak powiem, się bawić, bo mimo że dużo czasu pochłaniają, to można naprawdę mega fajne pieniądze z hektara zarobić, porównując na przykład do takiego głupiego zboża, no to z takich buraków dużo więcej zarobimy, nie? Tylko też musimy więcej czasu poświęcić na, wiadomo, zbiór tego, nie? Więc wiecie, dobra, rozkładamy sobie tutaj ten opryskiwacz. I teraz tak, jakby tutaj to opryskać, żeby, dobra, to sobie po prostu dookoła opryskam może.
Tu długo mi te opryski raczej nie zajmą, bo ten opryskiwacz jest naprawdę szeroki. Więc tutaj na szybkości to sobie opryska, nie będziemy mogli się zająć tym drzewem. Dobra, teraz tutaj przy płocie jakoś trzeba wymanewrować, żeby tutaj, o, nie zahaczyć o nic. No i możemy sobie opryskać. Powiem wam odnośnie tych chwastów w ogóle, że to jest trzeci farming już tak naprawdę, w którym są te chwasty i one przez trzeci, to jest trzeci farming i tu działają te chwasty tak samo. Jakby, no ja kiedyś chyba mówiłem już o tych chwastach coś takiego, że fajnie by było, gdyby oni te chwasty zmienili. O kur... Dobra, o płot zahaczyłem. Fajnie by było, gdyby oni te chwasty zmienili pod takim względem, że wiecie, no teraz my pryskamy i one od razu robią się szare, nie? A fajnie by to wyglądało, jak na przykład byśmy opryskali przykładowo i dopiero po, nie, na następny dzień one by się zrobiły szare, nie? Bo albo znikały, znaczy no znikać to może i nie, ale żeby one się szare nie robiły od razu, nie? Tylko też wtedy musieliby jakoś to zrobić inaczej pod względem tego, żeby wiecie, żebyśmy widzieli, gdzie już żeśmy pryskali, a gdzie nie, nie? To też by musieli jakoś ogarnąć, ale jakby to ogarnęli, to naprawdę fajnie by było, nie? A nie, że ja od razu jadę i od razu one się robią szare. To tak wiecie, no niezbyt realnie to wygląda. No ale trudno, no. Musimy już tak jakoś ogarnąć sobie te chwasty. Dobra, no szybko te opryski pójdą, zobaczcie to. No i ten opryskiwacz jest naprawdę mega szeroki. W ogóle ja miałem tę kubkę, kurde, coś z tą kubką muszę zrobić. Znaczy ja tą kubkę całą, co tam jest, to wpierdzielę do tartaku. Po prostu. I na następny odcinek w ogóle będę musiał, i te drzewa, które dzisiaj wytnę, to też będę chciał już na następny odcinek, że tak powiem, pociąć, poukładać na gospie, żeby wiecie, by to ogarnąć. Więc to, no drzewo ogólnie do następnego odcinka ogarnę, no trochę będę miał szykowania pod następny odcinek z tego drzewa, ale się poogarnia i będzie zajebiście. Dobra. I tu jeszcze jedno pole będzie do skoszenia. To pracownicy mi pomogą, mam nadzieję. W ogóle właśnie jak ten pracownik sobie tam radzi. Jakoś sobie radzi. Dobra, możemy do środeczka sobie wsiąść. Zaraz będziemy mieli opryskane. W ogóle o której godzinie ten deszcz ma zamiar padać? Aha, o pierwszej w nocy? Aha, dobra. To jak o pierwszej w nocy, to <laughs> że tak powiem, nie mamy co się bać w sumie tego deszczu. Tylko lipa jest taka, że no jest strasznie ciemno, nie? Dzisiaj, bo jest zachmurzone w ciul, ale no trudno, nic nie poradzę. Dobra. O, to już zostało dosłownie dwa przejazdy i będziemy mieli opryskane. No chciałem sobie zrobić te opryski, bo w sumie no co, same żniwa i te drzewo to by mi dużo czasu nie zajęło. A też nie chciałem się bawić znowu przez połowę odcinka przykładowo, czy większość odcinka z tym drzewem, bo no ostatnio dużo tego drzewa było. No ale wiecie, ogólnie no na wrześniu nie nagrywałem i tak, tylko zasiałem ten jęczmień. I kolejny odcinek będzie z listopada i tam sobie nagramy trawokiszonkę, może tak to nazwę bardziej. Teoretycznie słyszałem, że kiszonkę się powinno robić, wiecie, owijać z siana bele, a nie trawy. No ale w farmingu jest tak zrobione, że się owija trawę, no i wtedy się ta kiszonka, wiadomo, fermentuje w tych belach. No i to sobie tym się zajmiemy w kolejnym odcinku i tak naprawdę za dwa odcinki już będziemy mieli odcinek zimowy. Także no ten sezon nam mega szybko <laughs> zleciał, że tak powiem. No ale to wiecie, poprzedni sezon tak zleciał, znaczy no nie zleciał właśnie, o to chodzi, że nie zleciał. Poprzedni sezon się dłużył z tego względu, że po prostu była ta przebudowa i te pola powiększane i tak dalej. Dlatego też to się tak dłużyło. Ale teraz sobie przyciśniemy na pewno z tą serią, będzie i więcej odcinków i w ogóle. Dobra, i teraz tak, ja sobie tutaj stanę. No dobra. Wjadę sobie pod wiatę może od razu. Bo już tutaj nam to nie będzie potrzebne dzisiaj. O, sobie tak wjadę. Zrobiłem w ogóle wczoraj... Co jest? Zrobiłem wczoraj ankietę w czwartek z tego, jaka seria jest wasza ulubioną. Czy Springs, czy Polska Typowa Wieś. I w chwili obecnej, jak to nagrywam, to ta ankieta jest 10 godzin i póki co wygrywa seria Polska Typowa Wieś, także no to jest ciekawe. Dobra, tu jest ta kubka, ja tą kubkę ogólnie sprzątnę poza odcinkiem, ja to wpierdzielę do tartaku wszystko i tyle. No i dobra, teraz tak, temat jest taki, że tutaj będzie zagroda. Ja sobie muszę zobaczyć mniej więcej na oko, jak ona tutaj będzie umiejscowiona. Czekajcie, teraz tak, będzie ta, dobra. Tak, przykładowo, no tutaj te drzewa trzeba wyciąć na pewno. Tutaj nie wiem, czy coś tutaj trochę trzeba będzie też chyba wyciąć. Dobra, trochę powycinamy, żeby zrobić te miejsce. Na pewno. No dobra, to zajmiemy tutaj się najpierw. Zacznijmy, o, a nie zajmijmy. Dobra. Pierdzielimy sobie pierwsze drzewko. No i dzisiaj tylko powycinam na odcinku te drzewa, a poza odcinkiem, wiecie, ja sobie je, że tak powiem, pozwożę, poukładam. Bo się już dzisiaj tym nie będę, że tak powiem, bawił. O, dobra. Teraz tak, kolejne, no to jest te głupie krzaki, że tak powiem, których nie cierpię po prostu. No ale dobra. Tu sobie pierdzielniemy. No trochę tych drzew tutaj mam do wycięcia. No i też teraz tutaj będzie trzeba pomyśleć nad tym, jak tutaj umiejscowić wiatę, którą będę chciał umiejscowić. No bo wiadomo, że te kozy, no to będziemy mieli oczywiście, które będą nam dawać mleko, nie? Więc wiadomo, że tutaj ogólnie w tym farmingu tak zrobili, że no kozy dają te mleko na paletach. Nie tak jak jest normalnie było, tylko tu będziemy mieli na paletach, w bańkach te mleko, więc też wiadomo, że fajnie by było jakąś wiatkę mieć na to, żeby... No bo nie będę co odcinek sprzedawał tego co miesiąc, tylko się będzie sprzedawać powiedzmy raz na sezon czy dwa. No zależy jak to z pieniędzy wyjdzie, nie? Więc wiecie. Dobra. Kolejne, to no dobra, to najpierw te gałązki powypierdzielam, bo one tu Przeszkadzają trochę. Znaczy no nawet i bardzo. Ale z nimi zawsze jest najwięcej roboty, bo tu one są małe. I wiecie, ja nie lubię ich ścinać, ani się z nimi bawić, bo to kurde czasochłonne strasznie jest. O, dobra. Później trzeba będzie to pociąć jeszcze wszystko, pozbierać. No to jest, powiem wam tak, tyle co się uda mi to wpierdzielę do tartaku tych gałęzi, a co się nie uda to sprzedam, o. I tak się zrobi najwyżej. Dobra. Co tu jeszcze jest? No chyba to na pewno trzeba wypierdzielić. Żeby tutaj nam nie przeszkadzało. Boże, ja tu będę miał roboty poza odcinkiem z tym drzewem znowu. Masakra. Dobra, to sobie pierdzielnąłem. To też sobie zetniemy, bo tutaj wiecie, trzeba miejsca narobić. Jeszcze będę musiał pniaki powycinać, ale te pniaki to ja sobie powycinam poza odcinkiem już. Dobra, zajebiście. Powycinam sobie poza odcinkiem i będziemy na kolejny odcinek, już wam pokażę, jak tutaj się zrobi czysto. Też te krzaki powycinam i będziemy mieli gotowe, nie? I na wiosnę się postawi. Znaczy na wiosnę. Prawdopodobnie w kwietniu postawię dopiero tę zagrodę i kupię te kozy, bo na kwietniu będziemy mogli zrobić sianokosy i te siano, nie? Więc wiecie, dobra. Teraz tak, co tu jeszcze? Czekajcie, bo tu muszę w ogóle zobaczyć z góry, ile ja tu już wyciąłem. Nie no, jeszcze trochę mało, nie? Bym powiedział. Dobra, to jeszcze to pierdolne. Znaczy pierdzielne, przepraszam. <laughs> Dobra. O. O kurde. Dobra, już po jęczmieniu. Nie, dobra, zbytnio nie poleciało na jęczmień. Jeszcze te możemy pierdzielnąć. O. Boże, ile ja tu będę miał drzewa, nie? Masakra. Aha, dobra. Drzewo na drzewo, dobra, nie ma problemu. Będzie dobrze ścinać na pewno. No i dobra. Te wysokie już można zostawić, myślę. Tu jeszcze możemy te wyciąć. Gałązki. I jeszcze z tej drugiej strony, nie wiem, czy tam nie wytnę trochę. Tak szczerze mówiąc. Zaraz zobaczymy, jak to tam wygląda. Dobra. Dobra, to już możemy pozostawiać chyba. No, to już można pozostawiać. Dobra, to tu mamy wycięte. No i tak, tutaj... Nie wiem, czy z tej strony wycinać mam. Tak szczerze mówiąc, to ja bym chyba już tutaj zostawił to. Bo tu jest te takie, że... Dobra, to z tej strony już nie będę nic wycinał. Tylko z tej strony... Mam nadzieję, że teraz starczy tego miejsca. Czekajcie, ja sobie tutaj... Teraz zobaczę, wejdę w ten sklep. Kurde, tak pokazuję to teraz. Ale no zobaczcie, już tutaj miejsce na zagrodę jakieś jest. Wiadomo, że ten płotek to sobie sam będę mógł dostosować. Tylko problem teraz jest taki, że... Gdzie tu wiatę ja ustawię, nie? To tu bym musiał jakoś to wiatę pierdzielnąć. Bo ogólnie no wiatę to chyba postawię tą, mi się wydaje.
Albo no nie wiem, co tu jest ciekawego jeszcze. No muszę powgrywać w ogóle jakieś wiaty, bo tu nic ciekawego nie ma. Dobra, ja powiem wam tak, ja tutaj zostawię to jak jest. Ja sobie to poza odcinkiem potnę, wpierdzielam do tartaku, co się uda, co się nie uda, no to potnę i poukładam. No i zobaczymy, czy tutaj będzie się to dało poustawiać. Jeżeli będzie za mało miejsca, no to najwyżej się dotnie tych drzew i tyle. Więc tak to się zrobi. Dobra, teraz pytanie jest takie, jak tutaj ten kombajn... O, z tego co widzę już skosił. No dobra. Z tego co widzę, czyli czekajcie, mamy 2600 w kombajnie. Czy jakieś 10 ton mi sypnęło z tego pola? No to nawet w sumie nie najgorzej. Szczerze mówiąc, bym powiedział, że nie najgorzej. Jeszcze zostało drugie pole, no tamte jest chyba, no podobne jest, ale mniejsze chyba jest od tego pola. No z 20 ton powiem wam, że tutaj będzie chyba na chillku mi się wydaje. Albo niewiele zbraknie do tych 10, znaczy 20 ton. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, no dzisiaj to by było wszystko. Nie wiem ile mam minut odcinka, ale z pół godziny chyba już jest, także myślę, że wystarczy. Więc dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, na razie i cześć.